I told you the gas is working, yeah? Man came down on a fucking corporate credit card. Are you dumb, cuz? Man's never paid. What? Hey, boom. And there's no fucking rules, you know?
Mój ziomo w pierwszym LO zjarał Amsterdam 1 września, po to by nauczycielka myślała, że tak już ten ma z natury.
True hippie.
No i do matury mówił jej, że to alergia. Mój ziomo miał piersiówkę, którą uzupełniał. W termosie trzymał wódę i ściemniał profesorom, że to herba. Dom, szkoła w Złotówie, dom, szkoła w Uberkach. Mój ziomo z mym ziomem za pieniądze starych na białych tych szkołach pykali w pokerka.
Purchase your tracks today.
Mój ziomo coś wygrał, mój ziomo coś przegrał. Mój ziomo z mym ziomem walili wiaderka na piętnastkach, no i dwudziestkach. I wiosna za budą, a zimą, gdy zimno na dworze, to kitrali się po łazienkach. Mój ziomo miał Suprem, mój ziomo miał Bejpa. Mój ziomo na Uro dostał te kluczyki od Merca. Na czarno ukry sprzątały mu penthouse. Mój ziomo chciał wypłatę starego przećpać. Nie pykło, bo była tak wielka, że dużo. Prędzej by tu kopnął w kalendarz. Mój ziomo się powiesił w Sylwestra, a ciągle pamiętam, jak kradliśmy te flaszki z Karefa i jak je piliśmy na hejnał o 8:20.
True hippie.
I tak najebani na przerwach, bez przerwy. O, i tak najebani na przerwach, bez przerwy. I tak najebani na lekcjach. My to patointeligencja. My to, patointeligencja. Patointeligencja. My to, patointeligencja. My to, patointeligencja. My to, patointeligencja. My to, patointeligencja.
Purchase your tracks today.